Mam przyjemność rozmawiać z panią Anną Korzekwą-Kuklą, psychologiem, psychoterapeutą i andragogiem. Pani Anno, czy mogłaby Pani zdradzić, co spowodowało, że wybrała Pani właśnie taką ścieżkę zawodową?
Psychologiem wydaje mi się, że zostałam z ciekawości i pewnie ta ciekawość była nazywana inaczej przed wyborem studiów, ale teraz wiem, że to była ciekawość mechanizmów rządzących ludzkim zachowaniem i takiego dziedziczenia schematów funkcjonowania takiego rodzinnego. I no jakby studia podyplomowe z psychoterapii to wydało mi się taka automatyczna, automatyczna kontynuacja tej edukacji, poszerzanie wiedzy głównie praktycznej tutaj. No a w międzyczasie udało się studiować andragogikę i mogłam powiedzieć, że stało się to niejako przypadkiem, natomiast no wiemy, że w drodze zawodowej nie ma przypadków, a więc postawię tutaj kropkę.
Posiada Pani wieloletnie doświadczenie w pracy z osobami, które wymagają stałej opieki, między innymi z osobami w podeszłym wieku, osobami z niepełnosprawnościami intelektualnymi czy cierpiącymi na choroby neurodegeneracyjne. Czy mogłaby Pani opowiedzieć coś więcej o tym doświadczeniu?
Przez wiele lat pracowałam w warsztacie terapii zajęciowej. Jest to placówka pobytu dziennego dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. No i jak sama nazwa wskazuje, terapia tam odbywa się przez angażowanie uczestników w różne działania, różne zajęcia manualne, też związane z prowadzeniem gospodarstwa domowego, z pracą w ogrodzie. Natomiast w ramach terapii psychologicznej, oprócz indywidualnych spotkań z uczestnikami, prowadziłam zajęcia grupowe z choreoterapii, edukacji seksualnej i takie związane z aktywizacją zawodową. W tej grupie tutaj jeszcze docelowej, że tak powiem, współpracowałam z taką instytucją, która tworzy mieszkania chronione dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. No i tam duży nacisk kładłam na psychoedukację i na trening umiejętności społecznych, ponieważ no, grupa osób była przygotowana do przyszłości zamieszkania samodzielnie, więc ważne było, aby nabyli kompetencje w tym zakresie.
Mhm.
Obecnie pracuję z seniorami właśnie, zarówno w takim miejscu, które nazywa się Klub Seniora i tam przychodzą osoby, które no, mieszkają samodzielnie, dosyć dobrze funkcjonują, więc tam są prowadzone zajęcia takie profilaktyczne dotyczące funkcji poznawczych, jakby zapobiegawcze ich obniżeniu.
Mhm.
I pracuję również w zakładzie opiekuńczo-leczniczym, jest to placówka pobytu całodobowego.
No i tam znajdują się osoby właśnie z różnymi schorzeniami, też neurodegeneracyjnymi, także zajmujemy się tutaj jak największym opóźnieniem, tak, tego, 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 no jak najmniejszym opóźnieniem pogorszenia funkcjonowania, tak, i y, takiego też, też pracą emocjonalną, tak, pracą związaną z no, samopoczuciem takim ogólnym, bo wiadomo, że pobyt w placówce całodobowej to nie jest y, rzecz, którą tak po prostu się przyjmie.
Tak, domyślam się. A czy pacjenci chętnie uczestniczą w tych zajęciach, które Pani organizowała?
To znaczy teraz, jeżeli chodzi o seniorów, to trzeba ich trochę przekonać do siebie. No mam swoje sposoby, <laughs> mam swoje sposoby.
No właśnie.
<laughs>
Jakie, jeśli można spytać?
No takie sposoby motywacyjne, znaczy dużo, dużo zależy też, przyznam szczerze, od ubioru, tak? Seniorzy lubią rzeczy kolorowe. Ja się lubię ubierać na czarno, dlatego muszę dużo tutaj <laughs> wkładać wysiłku, przywiązywać uwagę do stroju, ale jeżeli się już pacjentów przekona do siebie, czy tam klientów, to, to już jest dobrze. Warto też znaleźć sobie taką zmotywowaną osobę w grupie, no i jakby na niej bazować, tak? Ona jest takim tutaj mobilizatorem do, do, do pracy. Jakoś tak.
To bardzo ciekawe, że kolor ubioru ma aż takie znaczenie, jeśli chodzi o starszych ludzi. Ciekawe, skąd to się bierze.
No dowiedziałam się tego w praktyce, tak, że mają swoje ulubione jakby tutaj kolory ubrań i naprawdę zwracają uwagę na co jest, w co jest się ubranym.
Mhm.
<laughs>
To, to mnie Pani zaskoczyła, bo o tym jeszcze nie słyszałam, ale to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie.
Może ja trafiam na taką grupę akurat, ale no.
Rozumiem. Chciałabym teraz przyjrzeć się troszeczkę tym grupom, o których wspomniałyśmy, i chciałabym zacząć od grupy osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Czy mogłaby Pani powiedzieć, jak właściwie definiuje się taką niepełnosprawność?
No to jest y, zmniejszenie możliwości rozwojowych, tak mówiąc ogólnie, tak, na gruncie poznawczym, emocjonalnym i takim adaptacyjnym. No i w zależności od y, siły tych deficytów y, wyróżnia się cztery stopnie niepełnosprawności intelektualnej. Jest to stopień lekki, umiarkowany, znaczny i głęboki. No i osoby z stopniem znacznym i głębokim zazwyczaj no, wymagają opieki osób trzecich, nie są same w stanie, nie są same w stanie samodzielnie funkcjonować.
I z jakimi niepełnosprawnościami intelektualnymi spotyka się Pani najczęściej?
No tak w pracy to, jeżeli chodzi o stopnie niepełnosprawności, to no, z lekkim i umiarkowanym, ponieważ na takie osoby najlepiej, no one rozumieją jeszcze oddziaływania psychologiczne, tak?
Mhm.
Można pracować tak lepiej na, na, na tym gruncie poznawczym. A jeżeli chodzi o przyczyny niepełnosprawności, to no, trudno mi tutaj jakąś dominującą grupę wyłuskać, bo były to i osoby z genetycznymi jakimiś predyspozycjami do niepełnosprawności, i z chorobami metabolicznymi, z uszkodzeniami w okresie prenatalnym, okołoporodowym, ale też były osoby z niepełnosprawnością intelektualną wywołaną jakimiś zaniedbaniami, tak, we wczesnych latach życia, z obniżoną stymulacją. Także różne naprawdę grupy przyczyn.
Wspominała Pani o różnych rodzajach zajęć grupowych, w jakich uczestniczą takie osoby, ale również o pracy indywidualnej. W jaki sposób wyglądają sesje terapeutyczne i praca ogólnie z takimi klientami?
Jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnością intelektualną, tak? O, o, o te <laughs> no, w sumie tak właściwie to no wygląda, znaczy jeżeli chodzi o podejście, no to są osoby dorosłe, więc jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne intelektualnie, to są osoby do, z niepełnosprawnością intelektualną, no to podchodzę do nich jak do dorosłych, tak?
Mhm, tak, na razie tak.
Bo mogłabym tu powiedzieć, że używam prostego języka, zwięzłych komunikatów, natomiast y, osobami bez takich deficytów też staram się tak rozmawiać, bo chodzi tutaj o to, żeby zostać jak najbardziej zrozumianym.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie tutaj najważniejsze sprawy, to wydaje mi się, że ważne jest stopniowanie trudności, tak, tego, co, nad czym się pracuje, żeby no nie wystraszyć danej osobie, że to będzie dla niej za trudne, żeby też nie zniechęcić, bo drugą ważną rzeczą są y, takie wzmocnienia pozytywne, tak, że, że musi dawać, to, praca musi dawać osobie satysfakcję. Więc takie dwie najważniejsze rzeczy w pracy bym tutaj podkreśliła.
Mhm. A czy proces terapeutyczny, w jakim jest osoba z niepełnosprawnością intelektualną, zakłada również jakąś współpracę bądź psychoedukację jej najbliższego otoczenia, rodziny?
No, dobrze by było. O, oczywiście zakłada, ponieważ te, tą samodzielność i te umiejętności, które tam zostają wypracowane w placówce, dobrze by było egzekwować również w domu.
Mhm.
Natomiast różnie to bywa. No i pewnie z czegoś to wynika, natomiast bardzo trudno jest zmotywować opiekunów, czy rodziców, czy, czy, czy jakieś rodzeństwo, które się zajmuje osobą z niepełnosprawnością intelektualną, do zajęcia się sobą.
No a przecież taka świadomość, że musimy się kimś zajmować do końca jego życia i takie często myślenie, no co będzie, jak mnie braknie, jest bardzo obciążające, więc myślę, że ta współpraca zarówno w obszarze pracy nad podopiecznym, jak i w obszarze pracy nad sobą byłaby bardzo korzystna. Natomiast jest duży opór z korzystania, z brania, co do brania udziału w tych propozycjach, nawet jeżeli one są bezpłatne. Także tutaj jest,
Aha. A jak pani myśli, skąd ten opór może wynikać?
no jakaś cała energia jest skupiona na, na pracy nad tym podopiecznym, że to jest osoba, która wymaga terapii, tak, że ja wszystko daję tej osobie, żeby ona jak najbardziej funkcjonowała, temu mojemu synowi, czy tej mojej córce, czy tej mojej siostrze, tak, to ona musi tutaj, ona jest tutaj chora i ona musi jak najlepiej funkcjonować, co jest oczywiście bardzo ważne i, i, i bardzo fajne, natomiast no, sama opieka jest bardzo obciążająca i, i tutaj no, no nie wiem, za, za dużo energii idzie w samego podopiecznego, a brakuje tego, tej przestrzeni dla jednak opiekuna, tak mi się wydaje.
Mhm.